Siema, jesteśmy na Scootive Campie, mamy turnus pierwszy. Jesteśmy dzisiaj z Kudłatym i trik, który on zrobi, ja muszę powtórzyć w beko, więc oby to było coś łatwego. Co dzisiaj zrobisz?
Whipa!
Dobra, pierwszy trik nam się poszczęściło, będę musiał zrobić beko whipa, jeśli on to wklei. No dobra, zrobił, to co, moja kolej. Ej yo, mamy kolejnego obozowicza, jest nim Young Iggy i Young Iggy. Teraz co ty postanowisz zrobić, co ja będę musiał powtórzyć w beko?
Barspina.
Bar spina, no dobra. Zrobił z pierwszej, no to co? Teraz moja kolejna beko bara, let's go! Yeah! Teraz jesteśmy z moim imiennikiem, jest z nami Maksiu. I Maksiu, co zrobisz?
1-8.
1-8, to chyba oznacza, że muszę zrobić flarę? Dobra, teraz jesteśmy z Kacprem. Kacper jest z grupy zaawansowanej, więc oby nie zrobił nic za trudnego. I Kacper, jaki będzie twój trik?
Whip rewind kickless.
No, już się robi trudno. Dobra, to by było na tyle. My lecimy śmigać i katować kolejne bęgerki. Skończyło się całkiem mocno i co? Widzimy się jutro.